Perfect, China!
Jeśli chodzi o podróbki filmów, to chyba każdy spodziewa się, że będą słabe, ale film, który będę omawiał dziś, nie tylko jest koszmarną podróbką pixarowskiego Odlotu, ale jest też niesamowicie rasistowski.
I don't want that Chinese guy in there with my monsters.
Film ma tytuł What's Up? Balloon to the Rescue. I oczywiście nie ma nic z jakości ani uroku, który ma oryginał. To bezczelna kopia, która próbowała wybić się na popularności dzieła Pixara. Choć nazywanie tego kopią jest dosyć naciągane, bo jedyne podobieństwo to to, że mamy latający dom, a wszystkie te ciepłe i emocjonalne momenty dosłownie zostały zastąpione rasizmem.
Hey, Beijing! Give me a hand, will ya?
W sumie gdybym miał być szczery, to Odlot od Pixara tak naprawdę w całości obejrzałem dopiero w tym roku. Bo mimo że parę razy widziałem go w telewizji, to nigdy od początku do końca. No ale dziś nie będę omawiał Odlotu, tylko film, który się nim inspirował. A kto mógł w tak oczywisty sposób pożyczyć bez pytania motyw Pixara i zrobić z niego rasistowską animację? Oczywiście brazylijskie studio Video Brinquedo. I dla wszystkich tych, którzy są nowi w świecie podróbek filmów animowanych, Video Brinquedo to chyba najbardziej znane studio, które robiło wersje domowe filmów Pixara, bo nie mieli oni dostępu do tak zaawansowanej technologii, czy jakichkolwiek umiejętności, jeśli chodzi o tworzenie tych filmów. I nie mówię tu tylko o animacji, która w najlepszym wypadku wygląda na niedokończoną, ale również o fabule, która zazwyczaj nie ma po prostu sensu. A jedyna rzecz godna podziwu w tych filmach to to, jak szybko były wypuszczane, bo ich dzieła czasem wychodziły nawet przed oryginałem, gdyż dosyć luźno opierali się na tym, co widzieli w zwiastunach. Film, który będę dziś omawiał, ma 1,1 gwiazdki na portalu IMDb, co jest imponujące, gdyż nawet Food Fight, czyli jedna z najgorszych animacji wszechczasów, ma 1,3. Może jest to spowodowane tym, że mimo że jest oznaczany jako Kids and Family, to jest naszprycowany rasizmem. Bo na przykład imię Chińczyka, który pojawia się w animacji, to Chin Ling, co w Brazylii jest potocznym określeniem chińskich podróbek. Co ciekawe, jeden z aktorów podkładający głos w angielskim dubbingu jest tym samym aktorem, który podkłada głos Luffy'emu w netflixowskim dubbingu One Piece. Sam film to technicznie sequel. Choć obejrzenie pierwszej części nie tylko praktycznie nic nam nie tłumaczy, ale też jakimś cudem sprawia, że jesteśmy jeszcze bardziej skonfundowani. No ale o czym jest What's Up? Film zaczyna się reportażem w telewizji o jakichś ziomeczkach, którzy walczą z kosmitami. I to, co od razu mi się spodobało, to to, że mimo że reporter mówi, to jednocześnie słychać to, co mówią postacie.
Seeger team is always ready to save the world from monsters.
To zupełnie jak ja bym opowiadał o filmie i nie wyłączał dźwięku.
Nothing keeps the fearless and always smiling Dr.
Cóż za przyjemne doświadczenie, nieprawdaż?
Crumb and his team from being ready.
Ale pewnie się czepiam. Po czym widzimy dzieciaka, który ma zdecydowanie za bliską relację z kanapą. Wspomniany wcześniej reportaż skupiał się na profesorze i jego partnerze, którzy walczą z potworami. I naprawdę fajnie została wytłumaczona ich motywacja i sposób działania. Oczywiście, że nie! Reporter nagle mówi o siostrzenicy tego profesora, jaka to ona nie jest piękna. I już pomijając fakt, że z tą piękną to bym nie przesadzał, to jest lekko sus, że reporter jest tak zainteresowany zdecydowanie młodą dziewczyną. I nie chcę być grammar nazi, bo ja sam często popełniam błędy, jak piszę, ale błagam, żeby napisać thousand czy science. Ale może to miał być taki żart, a ja się czepiam. Ta dziewczyna ma na imię Amanda i okazuje się, że jest siostrą tego bachora. I jak na dobrą siostrę przystało, zrzuca go z kanapy. Po czym prowadzą jakiś bezsensowny dialog i mamy tę niesamowitą scenerię. Co To jest! Jednokolorowa ściana, zgniło zielona kanapa, pół postaci po jednej stronie kadru i cała postać, ale momentami bez ust po drugiej. XD to mało powiedziane. Rodzeństwo ogląda reportaż, w którym totalnie z dupy mamy czarny ekran na pół sekundy. Ale to pewnie taki zabieg artystyczny, a ja znów się czepiam. Po czym widzimy tych dwóch dziadów, którzy mówią, że wynaleźli coś, co może sprawić, że dom będzie latał. I skoro są takimi wynalazcami czy tam naukowcami, to na pewno zrobili specjalny silnik czy inną maszynę, żeby unieść ten dom i teraz wytłumaczą, jak to działa. Ten dom działa na magiczny kamień. Naukowcy mówią, że nie mogą powiedzieć o mocach tego kamienia, bo ktoś może go wykorzystać do robienia bardzo brzydkich rzeczy. Po czym dosłownie od razu reporterka pyta ich o te moce i jeden z nich jej wszystko mówi.
Kurwa, no nie.
I jeśli myślicie, że to było głupie, to mówią, że ten kamień ma moc hipnozy. Ale czekajcie, to nie koniec, bo okazuje się, że ta moc jest aktywowana hasłem.
Po prostu kurwa, no nie!
Więc póki co minęło 5 minut, a ten film już przekroczył wszelkie granice absurdu. Bo jak niby mieli wynaleźć kamień na hasło? I w ogóle czy taki kamień ma odgórnie ustalone hasło i jeśli tak, to czemu akurat jest to lawender? A jeśli oni musieli zaprogramować to hasło, to jak się niby programuje kamień? Mały dziad wznosi i opuszcza dom i chyba jest połączony z tym wyższym dziadem, bo wydaje on podejrzane dźwięki. Po czym mamy pierwszy przykład cudownego soundtracku w tym filmie.
Nie.
Wow! To naprawdę pozwala mi poczuć to, co zapewne czują postacie, czyli jak zgaduję, nieustanną agonię! Okazuje się, że w domku są dzieciaki, więc reporterka wysyła je w pizdu kosmos, na co jeden z tych profesorów mówi:
Way up there, the atmosphere doesn't have enough oxygen for kids.
ale spokojnie, jeśli nie zabił je brak tlenu, to na pewno zrobiło to nagłe wyłączenie silnika. Później nasi bohaterzy piją herbatkę i mówią, jak to nigdy więcej nie polecą tym domem. Alicja czy jakiej tam dostaje wylewu, ale nagle pojawia się tajemniczy gość, który nie wchodzi do nich z dworu, tylko z innego pokoju, ale pewnie znów się czepiam. W każdym razie okazuje się, że ten ziomek jest Francuzem i potrzebuje pomocy tych dziadów, po czym mamy tę wymianę zdań.
Would you like some tea?
No merci, I'm French. We drink wine.
Co? Może to nie jest jeszcze rasizm, ale chyba co najmniej obraźliwy stereotyp. Aż dziwię się, że nie ma na głowie bereta i nie ma w ręce bagietki. Pan Francuz mówi, że był sobie na wycieczce i widział potworę w jaskini, więc potrzebuje ich pomocy. Ale profesor mówi mu, żeby walił się na łeb i przez 5 minut tłumaczy mu, dlaczego nie polecą. Ale gdy ten mały odpala dom, to zamiast sprowadzić go z powrotem na ziemię, stwierdza, a to jednak już polecimy. Aha, czyli cały poprzedni segment był absolutnie niepotrzebny. No po prostu...
Pojebie mnie zaraz!
Okazuje się, że Francuz jest złolem, bo mówi to.
When we arrive there, you'll all be in for a little surprise. <laughs> I can't wait to hypnotize as many people as possible.
I pomijam już fakt, że jest to najgorszy złol reveal, jaki widziałem, to mimo, że stoi dosłownie metr od reszty, to oni tego jakimś cudem nie usłyszeli. Ale wiadomo, czepiam się. Okazuje się, że ta jaskinia to pułapka tego Francuza, bo on detonuje wejście, przez co zamyka ich w jaskini. Co za niesamowity plot twist! Francuz próbuje aktywować kamień, ale nie może tego zrobić przez swój akcent. Następnie mamy najbardziej konfundującą scenę w historii filmów animowanych, bo ten Francuz stoi i krzyczy na ten kamień, nagle z dupy pojawia się jakiś koleś w balonie, upuszcza zdjęcia ze swoich wycieczek, po czym Francuz patrzy się na kamień i mówi: Po czym patrzy się na te zdjęcia i to jest koniec sceny. Wow, to nawet nie jest 1/3 filmu, a ja już mam dosyć. Wracając do naszych protagonistów. Wszystko wskazuje na to, że nie uda im się wydostać i wszyscy tracą nadzieję. Oprócz Amandy, która zaczyna simpować do tego Francuza i mówi, że on jest taki bohaterski, na pewno nas teraz ratuje. Na co profesor odpowiada:
That French croissant is probably at a luxury hotel taking a bath after this little Amazon adventure, and goodness knows he needs one.
Czy on właśnie nazwał Francuza croissantem, który śmierdzi? Ja nie mówię, że to nie jest śmieszne, ale to w końcu bajka dla dzieci! No ale wracając do Francuza, to upuszcza kamień i... Ja wiem, że to wyglądało jak ja bym dodał ten efekt, bo wygląda tak biednie, ale nie! Ten efekt specjalny na poziomie ugandyjskiego kina akcji już tu był. Okazuje się, że to otwiera portal, z którego wylatują potwory wydające takie dźwięki. W każdym razie potwory wydają jeszcze kilka niezręcznych dźwięków i chyba odlatują do lokacji na tych zdjęciach. I mówię chyba, bo te zdjęcia są w tak cudownej jakości, że może to być cokolwiek plus nikt niczego nie tłumaczy, co tu się dzieje! No ale a propos braku tłumaczenia, to okazuje się, że nasza wesoła gromadka wydostała się z jaskini i ratują Francuza przed jednym z potworów, zamykając go w polu siłowym. Z racji, że magiczny kamień został zniszczony, to używają balona tego ziomka, żeby odlecieć. I mamy ten niesamowity soundtrack. Po czym ta piosenka jest nagle ucięta i zaczyna się następna. Ja nawet nie wiem już co powiedzieć, to nawet nie jest połowa filmu, a ja już serio mam tego dosyć. Nasi bohaterowie odkrywają, że jeden z potworów atakuje Paryż i z racji, że to naukowcy, to pewnie użyli jakiegoś skomplikowanego wynalazku, wykorzystując ich DNA, żeby go zlokalizować. Wpisali w Google atak i potwór. Serio, nie żartuję.
But how did you discover that, Dr. Crumb?
I just put the words attack and monster into Google, and voila!
O mój Boże, co ja oglądam. Okazuje się, że potwór jest na wieży Eiffla, która z jakiegoś powodu jest wykonana z gumy, po czym mamy super epicką scenę walki z potworem, która dzieje się na drugim planie. Mam wrażenie, że twórcy tego filmu z każdą minutą chcą udowodnić, że ten film jednak może być coraz gorszy. Później Francuz próbuje zrobić Netflix i chill z Amandą, ale ten młody nie zamyka mordy, więc daje mu cukierka, który go usypia? Nie wiem, czy to jest dziwniejsze, czy fakt, że ten cukierek wypada mu z mordy w nienaruszonym stanie. Francuz używa swojego rizu, żeby przekonać Amandę, że to oni powinni walczyć z potworami, a tych starych capów powinni wysłać na emeryturę. Więc Amanda robi profesorom herbatkę, do której Francuz dosypał jakiejś śmiesznej substancji i oni też zasypiają. Francuz udaje bohatera, ale szybko okazuje się, że jest p***ą, bo gdy potwór podchodzi bliżej, to kryje się za Amandą. Ale szczęśliwie potwór nic im nie robi i czeka, aż skończą dialog i tym samym ratuje ich Chińczyk, który mówi:
Junky camera made in China. Battery dead already!
Choć w sumie nie wiem, czy bardziej rasistowskie nie jest to, że ma na koszulce chińszczyznę.
Oczywiście.
Potwór nadal stoi w miejscu, dzięki czemu doktor Crumb ratuje ich, dając im balony. O, wow, to chyba nawiązanie do tego filmu Pixara. Po czym ten młody zostaje wykorzystany jako przynęta, bo przebiera się za Oreo, co w sumie okazuje się totalnie bez sensu, bo i tak ostatecznie pokonują potwora laserem. Ale wiadomo, czepiam się. Później widzimy, że ten Chińczyk z jakiegoś powodu jest w polu siłowym z potworami i mega podoba mi się to, że nie dość, że ten Chińczyk ma że jest uwięziony z potworami, to mimo, że on się porusza, to animatorzy mieli wyrąbane i nie animowali tego pola siłowego, ani potworów. Jeśli to, że trzymają go poza domem w tym polu siłowym, to nie jest przejaw rasizmu, to ta scena na pewno jest.
I don't want that Chinese guy in there with my monsters. He didn't even say anything when I showed him the cookie.
Did you try showing him a fortune cookie?
Come on, if you're racist and you know it, clap your hands.
Później Amanda wyjawia wujasowi, że Francuz dodał śmieszne substancje do ich herbaty, więc on chce go znaleźć, ale Francuz znajduje się sam. A co gorsza, okazuje się, że nauczył się mówić,
Lavender.
co hipnotyzuje wszystkich poza tym młodym, który zupełnie przypadkiem akurat w tej scenie ma okulary przeciwsłoneczne, co chroni go przed hipnozą. Jeśli zastanawiacie się, do czego ten Francuz wykorzystuje to, że oni są zahipnotyzowani, to rozkazuje temu dzieciakowi wysyłać buziaki. Serio, chciałbym żartować, ale nawet ja nie jestem w stanie wpaść na coś tak głupiego. Później Francuz stoi na zewnątrz i mówi sobie, jaki to nie jest zajebisty, a młody wytrąca mu ten kamień, co otwiera portal. Więc pan Francuz wypuszcza potwory, po czym mamy tę jakże cudowną scenę pościgu. Chińczyk pomaga Guntowi, po czym on mówi do niego:
Perfect, China! I promised to give you some Moo Goo Gai Pan when we get back to the house.
Oczywiście naszym bohaterom udaje się pojmać potwory i Francuza, a film, jak każdy dobry film animowany, kończy się jeszcze jednym rasistowskim akcentem, bo postacie naśmiewają się z tego Chińczyka. Podsumowywując, serio nie wiem, co powiedzieć. Widziałem wiele słabych animacji, ale ta jest jedyna w swoim rodzaju. W tym filmie nie ma ani jednego dobrego momentu, bo niektóre filmy są przynajmniej tak złe, że aż dobre, a ten nie dość, że jest słaby wizualnie, to jest zwyczajnie nudny. Wydaje mi się, że walenie głową w ścianę przez 45 minut jest nie tylko lepszą rozrywką, ale też powoduje znacznie mniejsze uszkodzenia mózgu. Jak zwykle pozdro dla... Zapraszam was na naszego Discorda, a jak szukacie tanich gierek, to obczajcie Instant Gaming. Pa pa!